Yo, siemaneczko, z tej strony Monster F C dwa i dzisiaj pogramy sobie w tą grę. Ale żeby sobie pograć w tą grę, to zostawcie subika, łapeczkę w górę i dzwoneczek, żeby was nic nie ominęło i żebyście byli na bieżąco z moimi filmami, bo będzie takich filmów dużo. I pamiętajcie o Mikołaju Prusu i Monsterku sto dwa. I zaczynamy.
Czy ty możesz iść się wykąpać?
Mhm.
To idź. Bo jest późna pora.
Pamiętajcie, że... Pamiętajcie, że zbieram subskrypcje, bo jak dużo będzie subskrypcji, to zrobię może odcineczek, jak następny skok zrobię. Zrobię następny skok. No i zrobię dużo su-, jak musi być dużo subskrypcji. Jak będzie dużo, dużo subskrypcji, to robię skok. Więc no. Musi być dużo subskrypcji, bo jak będzie dużo subskrypcji, to robię skok. Będzie dużo łapeczek, to będzie dużo łapeczek. Na razie robię przerwę, więc tak. Ja wszystko wam wytłumaczę, a wy to będziecie musieli zrobić. Ja wam wszystko wytłumaczę, czyli tak. Każdy subik motywuje do nagrywania. Ja zacznę grać i wytłumaczę wam, jak będzie to polegać, żebyście to zrobili i żebyśmy... Yy, może kiedyś będzie odcinek, może jak dużo subików, dużo subskrypcji wbijecie, bo musi być dużo subskrypcji, nie może być nikt, nie może być tak, o tak. Jeśli dużo sub-, subskrypcji wbijecie, jeśli dużo subskrypcji wbijecie, to zrobię może kiedy, no jak dużo subskrypcji wbijecie, to zrobię odcinek z-, jak, y, kolejny skok.
Kolejny skok będzie. No i pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subika i dzwoneczka, żeby was nic nie ominęło i żebyście mieli na bieżąco wszystkie moje filmy. No. I pamiętajcie, że jak będziecie mieli dużo już, już będę miał dużo subskrypcji, to może kiedyś zrobię ten skok, kolejny skok. No, a za paletami będzie coś uszykowane. Na, jak skoczę, to będzie coś uszykowane. Zrobię skok, pójdę za palety i wam pokażę. Pokażę coś na filmie i coś fajnego pokażę. No, i będzie git. Więc jak chcecie, żeby, żebym ten, żebym skakał, zrobił drugi skok, to musicie zrobić tak. Co musicie zrobić, żebym, żebym chociaż nagrał jeden skok. Yy, yy, drugi skok, o, drugi skok. Żebym nagrał drugi skok. Subika, bardzo dużo subskrypcji zostawić na tym kanale, żeby bardzo dużo subskrypcji zostawić na tym kanale. Bardzo dużo subskrypcji zostawić na tym kanale, żebyście byli, no, żeby, żeby dużo subskrypcji było na tym kanale. Po prostu, żeby było na tym dużo subskrypcji kanale. Bo jak będzie dużo subskrypcji, robię kolejny skok. Więc o tym... Dobra, zrobię na razie przerwę, tu się będzie wszystko nabijać, ale zrobię sobie na chwilę taką przerwę małą. Ale tu będzie się nabijać wszystko. Później jak zrobię, to pokażę wam. No i przegraliśmy, ale to nic nie, to nic się nie dzieje. Dobra, teraz tak. Teraz tak. Pamiętajcie o subikach. I dzwoneczek dajcie. I dajcie też łapeczkę w górę. No. Bo naprawdę może zrobię odcineczek z tego, z kolejnego, kolejnego skoku. <clears throat> Będzie dużo subskrypcji, zobaczę, że jest dużo subskrypcji, powiem wam, robimy kolejny skok. Wszyscy się zbierzemy i później po skoku coś wam pokażę ładnego. I tak nabijemy. Jeśli ktoś mnie lubi, łapeczka w górę. Jeśli ktoś moje filmy lubi, subik. Bo zbieram subskrypcje, teraz musi być dużo na tym kanale subików, bo postanowiłem, że zrobię skok na dużo subskrypcji. A to jest bardzo dobre. No i lecimy kolej z kolejnym razem. To, to był taki króciutki odcineczek. To był taki krótki odcineczek i pamiętajcie o subowaniu, bo jak do, dużo dobijecie subskrypcji, to robię skok. Odwiedzę palety. Tam będę skakał z palety. A będzie dużo fajniej, będzie wszystko git. Odwiedzę palety i będziecie mieli kolejny skok. Więc to by było na tyle w tym odcineczku. Dziękuję, że jesteście ze mną i to by było na tyle w tym odcineczku. Może jutro będzie jakiś odcineczek. Ja się z wami żegnam. Jesteście bardzo fajni. Bardzo fajnymi yy, widzami. Dziękuję, że jesteście ze mną i to by było na tyle w tym odcineczku. I mówię wam, yo!